Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku. Dziś mamy szaleństwo takie krzyżówkowe. Mamy pięć krzyżówek X X L i takie przerywniki króciutkie, maluszki, czyli owocowa, eksplozja, dwa razy super trzynastka i money. Ja już te krzyżówki oczywiście zaczęłam drapać, żeby było szybciej. No i zobaczmy, co tutaj nam się uda jeszcze wydrapać. Lej. To już będzie drugie słówko. Ok. Mamy azyl, gleba. Dajcie znać, czy lubicie takie tematyczne odcinki, gdzie właśnie drapie się konkretnie na przykład właśnie krzyżówki, czy jakieś inne zdrapki. Czy raczej wolicie różnorodność? Możecie napisać, jak na przykład jakie zdrapki byście chcieli zobaczyć też, jak drapię w większej ilości, bo wiadomo, że każdy ma jakieś swoje ulubione. Chętnie przyjmę wszystkie rady, wszystkie sugestie, wszystkie pomysły od Was i je zrealizuję. E, jeszcze tutaj zaznaczę, że wszystkie te krzyżówki są z innych punktów, e, żeby była różnorodność. Także zobaczymy, czy wyjdzie mi to na, na dobre, czy na niedobre. Bo może być różnie, mogą być wszystkie przegrane, tak? A z jednej paczki, no to pewnie łatwiej by było z-, trafić jakiś zwrocik, czy może tą większą jedną wygraną. Ale ja osobiście wolę właśnie brać z różnych punktów i tego się jak na razie trzymam. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Mamy samogłoskę I, darowizna, gips. Szukałam jeszcze krzyżówki za trzydzieści, niestety w moim mieście nie ma. Będę musiała pojechać zobaczyć do sąsiedniego miasta, bo jak będzie, to od razu się nie będę zastanawiać, tylko wezmę wszystkie, które będą. Ok, mamy drugą samogłoskę O. Doktryna, udo i praca.
Bardzo fajnie się tym radełkiem drapie. Krzyżówki przynajmniej. Mm, bardzo przyjemnie. Okej. A i w ogóle niestety jedną, mamy kolejne słówko, znaczy kolejne, pierwsze w tej części. Właśnie w jednej zdrapce już, w jednej tej krzyżówce niestety ułożyła mi się już wygrana, przez różnie zdrapywałam te, te literki na górze. No ale trudno. Może jeszcze zobaczymy, może będzie coś więcej niż te dziesięć złotych, także nic straconego. Literka N chyba niestety jej nie ma, ale tutaj jeszcze widzę W, czyli mamy drugie słówko. Ok, zobaczmy dalej. Z. Darowizna, kapiszon, azyl. I jeszcze gazik. Wiza. Zakole. Okej. Tu jeszcze widzę literkę M. I lecimy dalej. Mhm. Azja jeszcze i beach. Okej. Tutaj jeszcze jest segment. Przedostatnia literka, czyli U. Udo nam się zrobiło. Jeśli jesteście fanami krzyżówki, to jest ewidentnie odcinek dla Was. A jeśli nie, no to niestety. Mamy trzecie słówko, czyli mamy wygraną. Ok, tu jeszcze mamy U. Cukierek, Bóg. No i ostatnia literka, czyli literka H. Tutaj jest jedna, niestety raczej nic nam tutaj już nie da. Tu jest H. No i zobaczmy. Nic, ale mnożnik nic. W bonusie byłoby trzydzieści złotych. Hmm. Ale mamy E E E. Czy E E E to będzie dziesięć złotych? Nie wiem, jak to jest z tymi, z tymi nowymi właśnie. Ale chyba w tamtych wcześniejszych... Aha, przepraszam, tu jest jeszcze M, czyli na pewno jest czwarte słówko. Mit. No ale to chyba byłoby na tyle.
No, czyli byłoby dwadzieścia złotych. Jeśli się pomyliłam gdzieś, to zweryfikuję już po odcinku i napiszę w bilansie, ale wydaje mi się, że tutaj jest dwadzieścia złotych. Lecimy sobie z przerywnikiem, czyli maluszek za złotówkę. Tu szukamy trzech takich samych kwot. Mamy złotóweczkę na plusik, bo mamy trzy razy jeden. I lecimy z kolejną krzyżóweczką. Tu właśnie mi się już ułożyła wygrana, także zobaczymy, czy jest coś więcej. Mamy literkę I. Dalej lecimy kolizja, piaski, lif, alpinis. No troszkę jest tych I. O, tu jeszcze widzę J niezdrapane. Troszkę tych I nam się ułożyło. Fajnie. Może tu coś jeszcze będzie. Dalej lecimy. Mamy Y. Tutaj Y nie widzę. Tu jest jedno. I w ostatniej mamy dysk, mamy myjkę. Ok, zobaczmy dalej. Mamy literkę Z. A, tu już, o nie, to nie to. Ok, mamy zakon, mamy ozon i odzew. Dalej mamy kolizję, Ezop i w ostatniej, w ostatniej nie mamy. Ok, literka P. Pegaz jeszcze. Mm, piaski. Tutaj nam się dwa słówka ułożyły. Czy ja mówiłam, że to ta krzyżówka jest wygrana już? Bo chyba jeśli tak mówiłam, to coś mi się pomieszało. Bo to nie ta była wygrana. Słuchajcie, wybaczcie mi, jeśli ja coś tutaj mówię bez sensu, to naprawdę nie mam takich złych zamiarów, tylko mi się to wszystko już pomieszało. Ta jeszcze nie jest wygrana. Mm. Tu mamy kadr, edykt.
I D. I ostatnia literka to jest X. X nam nic niestety nie da. Więc myślę, że tutaj mamy różne kontrolne. Tu dziesięć na minusik. Przerywnik, super trzynastka. Szukamy trzynastki oczywiście. Niestety dwa na minusik. I lecimy z kolejną krzyżówką. I ta krzyżówka już jest wygrana. Mamy już trzy słówka, no ale może jeszcze się coś tutaj ułoży. I mamy literkę I. Alpinizm, Nil. W ogóle możecie mi powiedzieć, bo ja się zastanawiam, czy te krzyżówki mają swoje, czy każda jest robiona po prostu jakby inna, że się nie powtarzają. Czy myślicie, że one się powtarzają? Bo ja już ich tyle zdrapałam i jeszcze nie widziałam, żeby się jakaś powtórzyła, także mnie to bardzo ciekawi. Słuchajcie, zrobiło się czwarte słówko inwazja. Patrzymy dalej. Literka C. Literka C. Tutaj nic nie widzę. Tutaj mamy odruch, migacz. Bawi mnie, jak ktoś mówi e, <laughs> na kierunkowskaz migacz. Nie wiem dlaczego. E, ok, lecimy sobie. Mamy naczynie. I to wszystko. Literka F. A tutaj już nic. Tutaj jest Rafa. Tutaj mamy kalif. I to wszystko. Dalej mamy U, samogłoska. Jest kilka tych U się pojawiło. Mhm. Ciekawe, czy jeszcze się coś ułoży, nie? Byłoby fajnie. Tu mamy jeszcze Peru i Bóg. H. Tu H nie widzę. Tutaj mamy odruch, mamy hel. I tu mamy halę i T. Jest tutaj Neptun, kolejne słówko.
Ok, patrzymy dalej. Troszkę tego jest. T, T, T. Mieliśmy jeszcze C tutaj, zapomniałam zdrapać. Mamy kolejne słówko. Co tutaj się dzieje w tej krzyżówce? No nieźle. I ostatnia literka M. Alpinizm, B M W, modulacja. Tu mamy słówko, ale wydaje mi się, że wydaje mi się, że to nic nie da. No bo tutaj i tak już się nic nie ułoży. Dobra, no czyli wychodzi na to, że mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć słówek. To nam powinno dać trzydzieści złotych. I mamy E, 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 czyli E, E to będzie trzydzieści złotych, więc ta poprzednia wygrana, która też jest E, E, też jest trzydzieści złotych, a ja myślałam, że dwadzieścia. Także coś mnie tu ominęło ewidentnie w tej krzyżówce. Coś mnie ominęło. Ale już teraz chyba do tego nie dojdę, także przykro mi. Dobrze, kolejny przerywnik Super trzynaście. Dwa na minusik. Ok, i lecimy z kolejną krzyżóweczką. Mamy literkę T. Ok. Ciasto. Zjadłabym ciasto z chęcią. Turek. Ej, no słuchajcie, naprawdę dobrze idzie jak na razie. Powiedziałabym, że świetnie. Widzicie, jednak warto kupić z różnych punktów. Oczywiście żartuję, bo to wszystko zależy. Zależy od szczęścia. Każdy ma jakąś swoją taktykę, tak? Jednym się sprawdzi to, a drugim coś innego. Ale cieszę się, bo te ostatnie odcinki były słabe, a tutaj mamy w końcu coś fajnego. Lacjum, mm, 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 eksponat, ciasto, cyrk, Ok. Tutaj mamy jeszcze C. O, widzę A. Widzę A, to dobrze. To dobry zwiastun. Może te A też nam tutaj da jakieś wygrane fajne. Chociaż widzę, że tutaj chyba najwięcej by pomogło U, bo bardzo dużo tego U się pojawia. Ok, tu mamy ciasto, anomalia, klapa. Ada się nam ułożyła i Jard się nam ułożył. Jard i Ada. Tutaj nam się ułożyła Pyza. Okej. Pyza. Aha, jeszcze wrócę do tej, bo nie zdrapałam mnożnika, ale tu będzie razy jeden, bo mamy te E, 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 to już wiedzieliśmy o tym. Ok, tu jeszcze jest słówko oaza i Mazowsze. Dobra, lecimy. S, florysta, eksponat, sok i soda. Ok, i ciasto. Tu mamy jeszcze Mazowsze, osa i to tyle. Literka N, eksponat. Ok. Ok, mamy, słuchajcie, wygraną. Mamy trzy słówka. Nie, no naprawdę jestem miło zaskoczona. Naprawdę. Uczelnia, Monachium. I ostatnia literka to jest U. U, N też było, czyli mamy tutaj dwa słówka. Ok, ale tutaj nie będzie chyba wygranej z tego, co widzę. No nie będzie. Patrzymy dalej. Mamy Turek. Ok. I tu jeszcze się pojawiło dwa razy U. Mamy trzy razy. Jest B B B, czyli dziesięć na plusik. W bonusiku byłoby pięć tysięcy, tu byłoby razy jeden. Przerywnik, owocki. Lecimy. Ananas.
Razy trzy. Cytrynka. Ok. Truskaweczki. Potem mamy kiwi. Jest kiwi dwa razy, trzy razy. Wiśnie. O, wiśnie obrodziły w tej krzy-, w tej zdrapce. Pomarańcze. O, jeszcze tu jest schowana pomarańcza. Boróweczki porozrzucane. Gruszka, arbuz i kokos. Okej, figa jest zdrapana. Dalej mamy jabłuszko, brzoskwinka i banany. No i banany nic nie dały. Mamy różne kontrolne, trzy złote na minusik. I mamy jeszcze ostatnią już krzyżówkę. Zobaczmy, czy ta ostatnia też będzie szczęśliwa, bo jak na razie to miałam dobre szczęście, żeby w każdym jednym punkcie coś fajnego wybrać. Hmm. Może tutaj też przyciągniemy fajną wygraną. C, U, postulat, Zeus, zupa. Dalej patrzymy. Akuszerka. Cały czas mnie ciekawi, gdzie w tej pierwszej zdrapce pominęłam słówko albo jakieś literki. Wy pewnie widzieliście gdzie. A ja dopiero zobaczę. Dobra, mamy K. Akcent. Tutaj jakieś K się schowało. Jest sok, jest akuszerka. Dobrze, tu mamy oko. Matka, jajko, rak. Ok. Literka G. Gulasz, tak. Ok, mamy grypa, agat i noga. W ostatniej jest ulga i dok. <clears throat> Literka H. Nie widzę. Tutaj hel.
Ok. Tu jest jedno H. Ostatnie trzy literki. Mamy L. Postulat. Nie zapowiada się chyba na wygraną, tak mi się wydaje. Zobaczmy. Tu mamy pierwsze słówko. Ok. Mm. Przedostatni gulasz. Mamy S. Tu będzie los, będzie postulat, będzie stok, set, bastia. Tu jest Zeus wprawdzie, pierwszy dopiero. Ok, tutaj mamy sejfik, akuszerka, sok. Tu mamy Mars. Ok. No i ostatnia literka R. Literka R. Tutaj mamy drugie słówko. Ok, tu mamy grypę, pryzmat, wtorek, obrona, raj, dren, drugie słówko, które też nam nic nie daje. Ok, i ostatnia strona jest Mars, jest rak, ale też wygranej brak. Mamy różne kontrolne, w bonusie byłoby trzy dyszki, mnożnik byłby razy trzy, ale nie ma. Słuchajcie, jak tak fajnie poszło, to jeszcze sobie zdrapiemy ekstra pensję za piąteczkę. Na koniec zero dziewięć, zero trzy, zero siedem, wygrana. Ok, trzynaście, dziewiętnaście, ekstra pensja, sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć. Tu mamy pięć złotych kontrolne S S S, więc się zgadza. Słuchajcie, fajny odcinek. Dziękuję, że byliście. Fajnie się drapało. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cieszę się, że jest taki bilans na koniec. Życzę Wam dużych wygranych. Napiszcie, czy Wam się podobało. No i pozdrawiam Was. Pa, pa.